W sobotę po godzinie 20 w Grojcu koło Oświęcimia na ulicy Beskidzkiej samochód osobowy najechał na leżącego na jezdni 81-letniego mieszkańca Grojca. Ciało mężczyzny zostało odrzucone na kilka metrów na pobocze. Mężczyzna zmarł. Najprawdopodobniej kierowca Citroena nie zauważył na nieoświetlonej jezdni mężczyzny, który być może zasłabł w trakcie spaceru. Policja dysponuje zeznaniami 46-letniego kierowcy i kilku naocznych świadków.
Dobra.